Witam was bardzo serdecznie, z tej strony kapifili, a my widzimy się ponownie w Age of History trzy, nasza gra współczesną Polską, którą zapoczątkowaliśmy sobie na poprzednim odcinku. Jak widzicie, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, październik, a więc ten moment, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek. I na sam początek krótki przegląd tego, co dzieje się w naszej okolicy, a dzieje się naprawdę sporo. Ostatnio mówiłem o tym, że będziemy zapatrywali się na ofensywę w stronę Litwy bądź też Słowacji. No i co się stało? Zobaczcie, Litwini podpisali sojusz ze Słowakami. Także myśląc tutaj o jakiejś ekspansji, no będziemy mieli już trochę utrudnione zadanie, ale co rozwaliło mnie jeszcze bardziej? Zobaczcie na Białoruś. Aleksander Łukaszenka podpisał sojusz z Ukrainą. To jest naprawdę zaskakująca wiadomość, ale to się rzeczywiście stało. Jak widzicie, sojusz wygasa w dwa tysiące czterdziestym dziewiątym roku, a więc no mamy dość mocną koalicję na wschodzie i w przypadku potencjalnej wojny naprawdę mielibyśmy sporo kłopotów. Także żeby wzmocnić naszą pozycję w regionie, uznałem, że odpowiednim krokiem będzie podpisanie sojuszu z Czechami. Czechy to jest średniej wielkości państwo, jak zobaczymy na ich populację, blisko jedenaście milionów, ekonomia dwieście sześćdziesiąt jeden, a więc no jednak znacznie mniej niż my, ale na pewno z Czechami jesteśmy mocniejsi niż krocząc sami. Generalnie jak chodzi o najmocniejsze państwa w regionie, a więc Niemcy i Rosję, to oni nie mają obecnie jak na razie jeszcze żadnych sojuszy podpisanych, no ale oni sami są na tyle silni, że byliby w stanie nas na ten moment spokojnie pokonać. Także też musimy uważać i dążyć do tego, żeby tutaj raczej w żadne wojny z nimi nie iść. Z innych ciekawych informacji, Austriacy podpisali sojusz z Włochami, Węgrzy za to podpisali sojusz z Chorwacją, Rumunia ułożyła się razem z Grecją, a na północy Szwedzi poszli do pary razem z Norwegami. Tutaj Łotwa, Estonia, na ten moment bez sojuszów, no ale jesteśmy już przynajmniej jakoś mniej więcej rozeznani w tej sytuacji, która ma miejsce w naszej części świata, więc warto mieć to na uwadze, śledzić i kontrolować to, co się dzieje. Ogólnie jak mowa o tych sojuszach, to sporo osób zauważyło, że ten early game, początek gry jest naprawdę istotny pod tym kątem, ponieważ jeżeli państwa zawiążą sojusze, a nam się nie uda zawiązać sojuszu z nikim, to później e, zawiązywanie tych kolejnych sojuszów stanowi już dosyć spory problem, ponieważ państwa mogą zawiązać domyślnie tylko jeden maksymalnie sojusz. Zatem jeżeli taka na przykład Ukraina ma już zawiązany sojusz, to nawet jeżeli będziemy mieli z nimi świetne relacje, to i tak nie mamy możliwości tego sojuszu podpisać. Aczkolwiek, co warto wspomnieć, można to zmienić, klikając w dziedzictwo cywilizacji. Tego wam chyba ostatnio nie pokazywałem, a to jest bardzo ważny panel. E, tutaj za punkty dziedzictwa możemy kupować różnego rodzaju bonusy dla naszej e, cywilizacji. Są to takie bonusy ogólne dotyczące na przykład modyfikacji różnych współczynników, wynikających na przykład z naszej produkcji, nasz przyrost naturalny, możemy zwiększać tutaj kwestie militarne, No ale na przykład w dziedzictwie dyplomatycznym możemy zwiększyć maksymalną liczbę sojuszów o jeden. Jak widzicie, każdy taki bonus kosztuje nas czterysta punktów dziedzictwa. Ponadto każde te dziedzictwo ma jeszcze swoje trzy określone poziomy. Także w przypadku ekspertyzy sojuszy dopiero przy poziomie trzecim bylibyśmy w stanie zwiększyć ten zasób sojuszy. No dobra, ale nie zatrzymujemy się, idziemy dalej. W międzyczasie też warto wspomnieć, wyszła już wersja jeden zero dwa, a kiedy oglądacie ten film, możliwe, że jesteśmy jeszcze bardziej do przodu. Okej, widzę, że możemy promować doradcę, no ale to też trzeba pamiętać, że jeżeli chcemy promować doradcę, no to musimy wydawać te e, punkty dziedzictwa, e, także trzeba zachować pewien balans, żeby sobie podbijać te bonusy, a jednocześnie ulepszać na przykład naszych doradców, e, czy też wydawać te punkty na jeszcze inne akcje. Dobra, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak widzicie, staram się tutaj cały czas zacieśniać relacje z naszymi sąsiadami, ponieważ nawet jeśli nie możemy zawiązać sojuszu, no to fajnie byłoby nawet jakieś pakty o nieagresji tutaj e, zawiązać. W międzyczasie ulepszymy sobie tutaj Akademię Wojskową dla generałów, ponieważ prowadząc teraz nasze armię, możemy dobierać generałów, którzy nimi dowodzą i którzy mają ogromny wpływ na to, jakie będą wyniki bitew, ale myślę, że o armii jeszcze dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać. Na ten moment, jak widzicie, mamy dwadzieścia siedem pułków, na które składają się różnego rodzaju jednostki. Przy rekrutacji jednostek należy pamiętać o odpowiednim rozmieszczeniu pozycji w naszej armii, tak więc musimy zapewnić tutaj zarówno odpowiednią obstawę pierwszej linii, jak i flanki, a także odpowiedniego wsparcia. Warto jest zatem potestować różne opcje i zobaczyć, co najlepiej działa w praktyce. Dobra, my na razie trochę ulepszymy sobie naszą pierwszą linię, także możemy tutaj wyszkolić sobie na przykład ze dwa pułki piechoty, piechotę zmechanizowaną też sobie tutaj utworzymy jeszcze jeden pułk. No i czekamy, aż te jednostki nam się tutaj zrekrutują. Kiedy będziemy mieli już odpowiednio silną, silną armię, no to możemy rzeczywiście myśleć o jakichś ekspansjach. Warto zobaczyć także na formowalne cywilizacje. To są wszystkie cywilizacje, które możemy stworzyć grając jako Polska. Mamy tutaj także pewne memiczne wybory, że tak powiem, na przykład Rzeczpospolita Pierogowa, ale klikając w daną formowalną cywilizację możemy zobaczyć, jakie tereny będą nam potrzebne, żeby te cywilizacje tworzyć, czyli podobnie jak to miało miejsce w poprzedniej części, tutaj również jest to dostępne do dalszej rozbudowy i pewnie będziemy z tego w tej serii jeszcze korzystać. Dobra, kolejne jednostki nam się już tutaj kończą rekrutować. My zatem sobie jeszcze dołożymy nieco czołgów i myśliwców. Również ważnym aspektem przy budowaniu armii jest ustalenie odpowiedniej szerokości pola bitwy. Jak widzicie, mamy tutaj informację, że wynosi ona trzydzieści dwa, a więc w jednej linii naszej armii e, może, się, może walczyć w jednym momencie, mogą walczyć w jednym momencie trzydzieści dwa e, pułki, a więc e, biorąc pod uwagę e, pierwszą linię, a także flankę, oni znajdują się tutaj w pierwszej i tych dywizji powinniśmy mieć około trzydziestu dwóch, a najlepiej trochę więcej, żeby można było uzupełnić potencjalne luki, gdyby nam tutaj nasi żołnierze wyginęli. No i w drugiej linii mamy właśnie wsparcie, czyli te wszystkie bombowce, artylerię. E, tutaj również możemy wypełnić tą linię tak właśnie do tej szerokości trzydziestu dwóch. Byłoby optymalnie. Oczywiście jeśli nie zawsze jest to możliwe, to po prostu trzeba do tego dążyć, a później maksymalnie to rozwijać. Więc to jest element, który z pewnością, o którym z pewnością trzeba pamiętać, nie można o tym zapomnieć. Ważne, żeby te linie były po prostu ze sobą spójne. Nie możemy zrobić tak, że na przykład wrzucimy same bombowce do naszej, do naszej bitwy, no bo wtedy szybko nasza pierwsza linia padnie, no a za to nasza linia wsparcia zostanie bardzo szybko wybita. Możemy tutaj podpisać pakt o nieagresji z naszymi wschodnimi sąsiadami, a więc z Ukraińcami. Korzystając ze skrótów klawiszowych możemy sobie tworzyć po kilka pułków w różnych prowincjach. Warto również mieć to na uwadze. Niestety nasze państwo dopadła straszna choroba, plaga nieznanej nam choroby. Wszystko rozpoczęło się w Głogowie. Dobra, nasza armia już trochę się powiększyła, warto byłoby ją teraz podzielić na pół. No i tutaj część tej naszej armii wysłać pod granicę litewską, a część natomiast pod granicę ze Słowacją. Myślę, że nie będziemy dzielili tak tych armii. Lepiej trzymać je tutaj skumulowane ze sobą. W przypadku ataku na Słowację będziemy mieli też możliwość interwencji ze strony Czech. Mam nadzieję, że Czechy tutaj włączą się do tej naszej wojny. W końcu są naszymi sojusznikami, prawda? Ja tutaj tą naszą armię jeszcze będę stale ulepszał, no a później ewentualne posiłki dosyłał do naszych dywizji. Dobra, w jednej z armii brakuje nam tutaj generała, którego musimy sobie zrekrutować. Oczywiście to kosztuje nas trochę złota oraz punktów dziedzictwa. Widzimy tutaj statystyki tych generałów. No my będziemy atakować, e, więc moglibyśmy sobie wziąć tego, który ma najwyższy atak, tylko że on ma dosyć słabą obronę, więc jednak postawię na tego środkowego, Herberta Iwińskiego. Dobra, no to kolejnym naszym celem jest tutaj wypowiedzenie wojny Słowacji. Tutaj jak widzicie mamy porównanie obu krajów, również technologiczne, limitu także pułków. Nie wiemy, jaką oni mają obecnie armię. Widzę, że re-, nasze relacje muszą się trochę pogorszyć. No dobra, to jednak z tym jeszcze trochę poczekamy. Zwiększyliśmy miesięczne punkty dziedzictwa. No i zobaczcie, tym samym ukończyliśmy misję. Zwiększa się nasza wydajność podatkowa, przyrost naturalny na najbliższe dwadzieścia pięć lat, dziedzictwo, także wszystko idzie w jak najlepszą stronę. Dobra, ustawiłem, żeby tutaj Słowacja była naszym rywalem, żeby te relacje nam trochę szybciej spadały. No i zobaczmy, tutaj na wschodzie mamy wojnę. Ukraina wraz z Białorusią walczy tutaj z Naddniestrzem oraz z Mołdawią. Dobra, wysłałem to jeszcze zniewagę i mamy teraz już wystarczającą, e, wystarczająco niskie relacje, żeby móc rozpocząć wojnę. Tak więc zaznaczmy sobie tutaj całą naszą armię, złączmy ją w jedną silną armię. No i czyńmy nasze powinności, a więc rozpocznijmy sobie wojnę ze Słowacją. No i zaczęło się, proszę Państwa, wojna Polska-Słowacja. Mamy grudzień dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Słowacy są chyba totalnie nieprzygotowani na tę walkę, zatem wchodzimy do e, Rużomberoku. E, no i od tej prowincji rozpoczniemy sobie nasze oblężenie. Jak widzicie, przesunęliśmy tutaj jednostki, Ten postęp oblężenia tutaj bardzo szybko następuje i też jak widzicie, przejmujemy od razu za, za jednym razem kilka tych prowincji. Także nie jest też tak, że my te prowincje musimy przejmować jeden po jednym, tak jak to miało miejsce w poprzedniej części. Możemy to robić bardziej masowo. A tu jak widzicie na północy miała miejsce bitwa z wojskami litewskimi. No i co się stało? Wojska litewskie tutaj zostały rozbite. Jak widzicie, wygrana w bitwie na Suwałkach. dziewiętnaście tysięcy taką armią dysponuje mm, obecnie Litwa. Dobra, to tam zajmujemy kolejne prowincje. Możemy też tutaj dotrzeć do tej armii, którą przed chwilą pokonaliśmy. No a Słowacja, jak widzicie, też nas tutaj zaatakowała i nawet udało im się odbić jakieś nasze prowincje. No i w tym momencie dochodzi do bitwy trzydzieści sześć tysięcy versus czternaście koła wojska. Musimy tę bitwę wygrać. Tutaj widzimy idealnie, jak to rozstawienie na bitwie wygląda. I jak widzicie, warto mieć um, to ustawienie armii szerokie i odpowiednio armię przygotowaną. Jest to z pewnością ważne i będzie miało swoje efekty w grze. No i dobra, kolejna bitwa tutaj na Litwie. Powinniśmy znowu spokojnie, z dużą przewagą wygrać i możemy tam zajmować kolejne tereny. To samo robimy na Słowacji, chociaż tej Słowacji nam próbują te prowincje pojedynczo, stopniowo odbijać, ale to są raczej niewielkie armie, które za bardzo nam zagrozić nie mogą. Zresztą tutaj jeszcze Czesi również razem z nami podążają i wspólnie te prowincje przejmujemy. Myślę, że warto byłoby się udać na Bratysławę, ponieważ to jest w końcu słowacka stolica. No jeżeli zajmiemy im stolicę, to na pewno dużo na tym stracą. Jak widzicie, Czesi tutaj sobie doskonale radzą. Tak samo w przypadku Litwy idziemy na Wilno odzyskać co polskie. Dobra, za chwilę tutaj Bratysława powinna być już zajęta. Zobaczcie tymczasem węgierskie i słowackie wojska tutaj znalazły się na terenie Słowacji. A dlaczego? Ponieważ Węgrzy i Słowacy również tutaj ruszyli do walki. Ciekawe, oni także zaatakowali Słowację i Litwę. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem dlaczego. Mają pakt obronny, ale ze Słowenią. A tutaj, zobaczcie, sami się włączyli do wojny. No dobra, jak nasi przeciwnicy mają więcej problemów, to nie możemy oczywiście na to narzekać. Tu sobie myślę, że możemy trochę tę naszą armię podzielić, żeby przyspieszyć nasz podbój Litwy. No i w momencie, kiedy mamy już sto procent war score'a, możemy w tym momencie przejść do rozmów pokojowych. Oczywiście stawiamy nasze żądania, a nasze żądania będą zdecydowanie twarde, ponieważ pokonaliśmy praktycznie cały kraj. Tu jak widzicie jest cały wynik naszych punktów wojennych, które możemy odpowiednio sobie rozdysponować. Mamy do dyspozycji pędzel, którym możemy zaznaczać prowincje, które mają trafić do naszego państwa. Możemy także zarządzać wypłacania reparacji przez najbliższe lata. Możemy też uczynić ze Słowacji państwo marionetkowe, doprowadzić do zmiany rządu, konwersji religii, upokorzyć czy zarządzać dostępu wojskowego. No jak widzicie, możliwości jest tutaj dosyć sporo. Ja myślę, że przejdziemy sobie do pędzla prowincji.
I spróbujemy tutaj przejąć jak najwięcej się tylko da. I co ważne, nie możemy przejąć tutaj terenów sojusznika, a więc terenów Litwy, tak więc my musimy bazować w całości na Słowacji, ponieważ był to atak na Słowację właśnie. Nie wiem, czy tam Czesi też będą chcieli wziąć sobie coś dla siebie, no ale zobaczcie, przejęliśmy całe tereny Słowacji. Jeszcze tutaj jakieś punkty mamy, no ale chyba z tymi punktami już nic nie zrobimy. No możemy jeszcze reparacje zarządzać, no ale co nam z reparacji, jak Słowacja teraz już istnieć nie będzie. Zauważcie też, że z egzekwowaniem każdego z naszych żądań rośnie nam wskaźnik agresywnej ekspansji. Kiedy przekroczy on wartość stu, zawiąże się koalicja przeciwko naszemu państwu, więc też nie możemy tak e, nerwowo, tak agresywnie podbijać e, sąsiednich państw. E, musimy później poczekać, aż trochę ten wskaźnik spadnie, jeżeli zacznie się zbliżać do stu, tak żeby uniknąć potencjalnej koalicji przeciwko nam. Dobra, no to w takim razie egzekwujemy żądania, potwierdzamy to, no i Polska obejmuje w tym momencie tereny Słowacji. No zobaczcie, że trochę spadł tutaj ten nasz dochód, no ale wynika to przede wszystkim ze zwiększonych kosztów utrzymania armii. Zwiększyły nam się tutaj wydatki na armię, możemy na przykład obniżyć wynagrodzenie, ale będzie skutkowało to niektórymi negatywnymi wskaźnikami. No ale jako że wojnę zakończyliśmy, możemy na przykład podwyższyć wynagrodzenie na badania, tak żeby nasze państwo mogło się szybciej rozwijać. Oczywiście w momencie, kiedy nie walczymy, możemy sobie część armii także rozwiązać, co być może zrobimy, no ale też myślę, że nie ma co e, jakoś bardzo ubożyć tą naszą armią, bo nie zapominajmy, jak wielkie państwa są wokół nas, które tylko na nas mogą czyhać. <laughs> Zobaczcie w ogóle, Rosja podpisała pakt obronny z Ukrainą. Co to się dzieje w tej grze? Mają jeszcze sojusz z Finlandią. No, powiem szczerze, że e, ciekawe. Jeżeli chodzi o Litwę, mają z nami rozejm do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku, więc do tej pory z nimi z pewnością walczyć nie będziemy. No dobra, ostatnio trochę walczyliśmy, czas zatem polepszyć sobie naszą ekonomię. Jak widzimy tutaj w poszczególnych prowincjach mamy główne towary eksportowe, na które warto stawiać i dzięki tym właśnie towarom eksportowym różnią się także budynki, które możemy budować w określonych prowincjach. Na przykład mamy tutaj Radomsko, w którym dostępne jest wino i jak widzicie, dzięki temu możemy wybudować w takim Radomsku winnicę, która e, pozwoli nam jeszcze wzmocnić produkcję tego wina, a przez to oczywiście w dłuższej perspektywie zwiększać przychody naszego państwa. No dobra kochani, trochę się tutaj zadziało w dzisiejszym odcinku. Myślę, że jak na razie to byłoby na tyle. W kolejnej części będziemy sobie kontynuować naszą ekspansję. Oczywiście nie zapomnijcie dać w komentarzu znać, jak wam się podobał odcinek i w ogóle jak wam się gra w nowego Age'a, bo bardzo ciekawią mnie wasze opinie. Jeżeli macie jakieś dla mnie porady również, piszcie je pod spodem w komentarzach, chętnie je przyjmę, chętnie je do mojej rozgrywki wdrożę. A na koniec jeszcze dobra informacja, jesteśmy największym producentem owocy na świecie. My dobiliśmy do roku dwa tysiące trzydziestego i kolejne lata zobaczymy sobie już w następnych częściach naszej pięknej, współczesnej Polski. Także dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i na razie.